Witamy Państwa bardzo serdecznie. Koło Gospodyń Wiejskich w Rudzie. My jesteśmy i działamy na terenie gminy Krypno, województwo podlaskie. Znajdujemy się nad rzeką Narew. Tereny te upodobał sobie król. Za jego czasów na stołach królowało dzikie ptactwo, drób i dziczyzna. W nawiązaniu do tego okresu chcemy Państwu przedstawić przepis na roladę z dzikiej kaczki. Na początek mieliśmy dziką kaczkę, którą wcześniej trzeba było obrać z piór, oskurować, mięsko oddzielić od kości i mamy tutaj przygotowane zmielone mięsko. Do tego dodajemy boczek wędzony, który musimy pokroić w drobne paseczki. Po pokrojeniu boczek wkładam do patelni i podsmażam. W międzyczasie kroję śliwki i zalewam letnią wodą. Przyprawy dodaję do mięsa, mieszam, dodaję też jajka. Do tego dodajemy kajzerkę wcześniej namoczoną, boczek schłodzony już, zdjęty z, z patelni i na koniec dodajemy śliwki. Wszystko pięknie, ładnie mieszamy, nakładamy do skóry, którą wcześniej zdjęliśmy z kaczki. Skórę zawiązujemy sznureczkiem, na to nakładamy siatkę i całą roladę umieszczamy w garnku. Po odparzeniu roladę wstawiamy jeszcze do piekarnika, pieczemy około godziny. Tak wygląda. Życzę wszystkim Państwu smacznego.